Dachy są bardzo ważnym elementem każdego budynku, ważnym zarówno w okresie budowy, jak i w okresie eksploatacji. I tak się składa, że do tych trudności technicznych dołożyła nam się pewna trudność wynikająca z tego, że my ludzie żyjemy w jakimś środowisku. Mianowicie w ostatnim dziesięcioleciu pojawił się nowy lokator dachów, może nie dosłownie nowy, bo już to jest wiekowa tradycja, że w każdym budynku może zamieszkać kuna domowa. Kuna domowa jest to ssak drapieżny, należący do rodziny łasicowatych, który ma długość około pół metra, przy czym połowa mniej więcej przypada na ogon, i kuna domowa zwana kamionką jest zwierzęciem, które towarzyszy ludzkości od wieków. Po okresie wojennym jej liczebność bardzo zmalała i w związku z tym ta kuna do dzisiaj jest pod ochroną. Niestety ostatnimi laty bardzo zwiększyła jej się populacja i w związku z tym mamy problemy. Technika dachowa się zmieniła, poddasza są wykorzystywane do celów mieszkalnych i obecność kuny potrafi być bardzo uciążliwa. Kuna również potrafi dokonać wielu szkód na każdym dachu. Problem polega na tym, że jest to zwierzę bardzo aktywne, żerujące nocą i inteligentne i ma pewne zwyczaje. Mianowicie żywi się w ten sposób, że ściąga pokarm do miejsca gniazdowania. Oczywiście podstawową funkcją jest rozmnażanie, w związku z tym w każdym dachu zamieszkałym przez kunę po pewnym okresie pojawiają się młode. Te młode po najedzeniu się lubią się bawić i tu zawsze jest to związane z hałasem. Znane są przypadki, kiedy kuny się po prostu ganiają. Znane są przypadki, kiedy młode bawią się w ten sposób, że mama im zrzuca orzeszek z kalenicy dachu i młode po tym dachu biega, łapiąc ten orzeszek. Natomiast to nie są te najtrudniejsze uciążliwości, ponieważ największe straty ponosimy wtedy, kiedy kuna zagnieździ się na dobre w naszym domu, kiedy ma już dużą rodzinę i rozszerza swoje terytorium. Kuna ma pewne zwyczaje, mianowicie jest stale w tych samych miejscach i odwrotnie też zbiera odchody w ściśle określonych miejscach. W związku z tym powstają problemy. Taki zestaw odchodów kuny powoduje, że na poddaszach pojawiają się plamy, nie mówiąc już o przykrym zapachu. Trzeba otwarcie powiedzieć, że bez względu na rodzaj konstrukcji dachu, bez względu na to, czy mamy poddasze użytkowe, czy nie, kuny są przyzwyczajone w sensie wiekowych tradycji do poddaszy nieużytkowych oczywiście, ale bez względu na to, jaki to jest rodzaj dachu, jak to poddasze jest wykorzystywane, to kuny niszczą wszelkie materiały dachowe. Oczywiście przede wszystkim uwielbiają termoizolację wełny. Tu robią niesamowite zniszczenia, drążąc różnego rodzaju nory i w ten sposób powodują, że termoizolacja przestaje działać. Oczywiście materiały foliowe są dla nich łatwe do pokonania, ale potrafią odgiąć blachę, potrafią przegryźć drewno, potrafią przegryźć wszelkie plastiki. A propos, dużą uciążliwością są, nie wiadomo czemu, szkody powodowane w samochodach. Kuny uwielbiają wejść pod maskę i tam bardzo często przegryzają przewody. Jest to też problem tych ludzi, którzy mają kunę pod swoim dachem. Proszę Państwa, jak z tymi kunami walczyć? Ja bym powiedział tak, najlepiej jest tak budować dach, żeby ta kuna nie weszła, bo jeżeli już wejdzie, to tak jak powiedziałem, jest to zwierzę bardzo inteligentne, które traktuje taki zasiedlony dach jako swoje terytorium. I nawet jeżeli będziemy ją straszyć, wypłaszać, zastawiać pułapki, to bardzo trudno jest ją stamtąd wygonić. Kuna zaczęła tak mocno zagrażać naszym siedliskom, dlatego że rozprzestrzeniła się bardzo, nie ma po prostu naturalnych wrogów. W normalnym świecie, w normalnej przyrodzie, nie mówię tu o miastach, tylko powiedzmy o wsiach i lasach, kuna domowa miała kilku wrogów naturalnych. Były to psy, lisy, ale podobno największym jej wrogiem jest borsuk. Kto widział borsuka przez ostatnie lata? I warto wiedzieć, że psy nie są zabezpieczeniem. Pies może mieszkać w domu i kuna się go nie boi, bo go omija. Jedynym zabezpieczeniem jest małe stado, powiedzmy sobie dwa sprytne psy, które biegają po terenie.
Nie są uwiązane i wtedy takie dwa psy odstraszają kunę i ona się nie zadomowi. Natomiast jeżeli już się zadomowi, to podejrzewam, że i te dwa psy miałyby kłopoty z usunięciem kuny z dachu, to znaczy miałyby kłopoty z niedopuszczeniem kuny do jej siedliska. Warto powiedzieć, że kuny bardzo starannie czyszczą teren z wszelkich gryzoni, ale również ze swoich konkurentów, mianowicie z kotów. Koty nie potrafią z nimi walczyć, bardzo łatwo im ulegają. W związku z tym wystraszenie kuny z dachu jest trudne. Są różnego rodzaju elektroniczne odstraszacze, ale ten, który uważam za najskuteczniejszy, to jest po prostu magnetofon, na którym nagrane są odgłosy borsuków. Z tym, że proszę Państwa, jeżeli na nagraniu jest 5 czy 10 minut odgłosów, jakie wydaje jeden borsuk czy dwa, to kuna bardzo szybko się uczy, że jest to powtarzalna sekwencja i że jej to nie zagraża. Te nagrania muszą być bardzo mądre, muszą sugerować kunie, że tych borsuków jest więcej i ona wtedy podobno rezygnuje. Także ja osobiście uważam, że najlepiej jest tak zbudować dach, jeżeli już budujemy czy remontujemy, żeby ta kuna do dachu się nie dostała. Problem polega na tym, że jest to zwierzę bardzo sprytne. Proszę sobie wyobrazić, że taki nieduży osobnik potrafi przeskoczyć 3 metry. Kuna doskonale dostaje się do dachów poprzez rynny, potrafi wejść w dach, opierając się jedną nogą o piorunochron, a drugą nogą o elewację. I wyszukuje sobie różne szczeliny i dziury. Wystarczy, że znajdzie otwór, który ma, powiedzmy sobie, średnicę około 4-5 cm. Jest to średnica czaszki kuny. Podobno wystarczy jej, jeżeli przełoży głowę i wtedy już przechodzi. Kuna bardzo starannie bada dach, ogląda i doskonale wyłapie wszelkie dziury, szczeliny. Jest moim zdaniem najlepszym sprawdzianem dekarskiej roboty. Współczesne dachy z wielu innych powodów powinny mieć jak najmniej różnego rodzaju szczelin, dziur. Ale dłuższy okres eksploatacji może spowodować, że szczególnie tam, gdzie dekarz nie brał pod uwagę, że kuna może go sprawdzić, mogą się pojawić rozszczelnienia i kuna wtedy tam wchodzi. Proszę Państwa, takich miejsc na dachu jest dużo. To są kosze, koszami źle wykonanymi kuna wchodzi, jest to udowodnione.
Przy oknach dachowych, przy kominach też, chociaż jakby się tak zastanowić, to w ogóle tam nie powinno być żadnej szczeliny. Ale znane są takie przypadki. Po prostu wszelkie błędy czy wszelkie zużyte elementy dachu powodują, że powstają różnego rodzaju szczeliny. Proszę popatrzeć, tu jest model dachu, na którym dekarze ćwiczą montaż okien dachowych. Przy większości okien dachowych są fartuchy uszczelniające. Tu nie ma jeszcze kołnierzy metalowych, ale proszę sobie wyobrazić, że gdzieś jakiś kołnierz się odchyla. Proszę zobaczyć, ile tu jest przestrzeni, mimo że to jest dachówka karpiówka, która jest dachówką trudną dla kuny, bo sama w sobie nie tworzy żadnych wklęsłości. Bardzo łatwo wejść jest kunie przez źle wykonany okap. Okap musi mieć szczelinę wentylacyjną i w związku z tym jego zasłonięcie, a dokładnie zasłonięcie szczeliny wentylacyjnej jest bardzo ważne zarówno z punktu widzenia ewentualnego zamieszkiwania w dachu zamieszkiwania dachu przez owady, no ale również trzeba brać pod uwagę możliwości kuny. W tym dachu szczelina jest bardzo wąska, w okolicach 3 cm, kuna raczej nie przejdzie, ale są takie dachy, w których ta szczelina powinna być wyższa. Jeżeli zostanie źle zabezpieczona, jeżeli będzie te 4 czy 5 cm, to kuna tędy też wejdzie. Bardzo często kuny wchodzą od strony podbitki. Tam, jak się okazuje, jest najwięcej szczelin na połączeniu podbitki z murami, szczególnie w takich miejscach jak szczyty, jakieś wystające kominy, tarasy. W związku z tym trzeba bardzo starannie obejrzeć budynek i te szczeliny po prostu zasłonić. Jeżeli nie wpuścimy kuny w ten sposób, to jest to najbezpieczniejsze. Natomiast jeżeli już kuna się zadomowi, to bardzo często jest tak, że dowiemy się o tym zbyt późno. To znaczy dowiemy się o tym po zapachu, po plamach i jak zajrzymy na poddasze, to okaże się, że mamy zniszczoną termoizolację i inne elementy i wtedy, proszę Państwa, no, dach jest do remontu, a czasami do bardzo porządnego remontu. Naprawdę warto o tym pomyśleć w czasie budowania dachu.